Hello.
Morning. Morning. How are you?
Me, was it all fake love? I remember those eyes, they spark like the stars.
Wschód słońca zobaczyliśmy, zdjęcia porobiliśmy, filmiki porobiliśmy. Myślę, że wszystko mamy. Wschód słońca wygląda naprawdę pięknie, zobaczcie. Juuu! A teraz za tym jest początek trasy P R jeden, która prowadzi do Pico Ruivo. Zobaczcie, jakie tu są przejścia. Z jednej strony. Papa. Z drugiej strony.
Standing face to face.
Papa.
And I'm hesitant hoping you'll come my direction. I get in ahead of myself. You're smiling cause you know you got my attention. Now it's up to me. You're looking at me and I can't help stare. Right there, right there. I'm coming for you, so be patient, dear. Just stay right there. You're looking at me and I can't help stare. Right there, right there. I'm coming for you, so be patient, dear. Just stay right there. Stay right there. Close now. Could I be falling for you? Jaws on the floor.
To są jakieś górskie kury.
You got that something I can't
<laughs> Koko, koko. <laughs> Ale śmieszne.
Miko!
Mari, gdzie jesteś?
Ale fajnie. Dużo kwiatków.
Super, nie? Jak nagle zielono.
<laughs>
Znaczy cały czas jest zielono, ale gdzie to takie palmiarne?
Palmiarnia, no.
Zobacz to! Ale sztos!
Dziura. Dobrze, że wziąłeś to światło. Ale fajny ten tunel.
Uuu, idziemy chyba pod jakąś górą wielką.
<laughs>
Mari! Uuu. Nagrywasz?
No.
To zapraszam na Instagram. <laughs> Ja się boję, że w coś uderzę.
<laughs> No! <laughs> Wiesz, jakie głupie kroki stawiam?
Jeszcze tu mokro jakoś jest, nie? Kapie co chwilę z sufitu.
Wilgotno, no. Wow.
To jest mega, nie? Kurde, weszliśmy jakimś tunelem przez górę. Słuchajcie, skoro już wyszliśmy z tego tunelu, to pora wspomnieć o mojej pierwszej współpracy, a postanowiłem, że na kanale będą pojawiać się tylko współprace, które coś dla mnie znaczą i są spoko, nie będę wam wciskał niczego na siłę. I pierwszą taką współpracą jest RevolutionRace. I tu mamy na przykład kurteczkę. Jest wodoszczelna, wiatroszczelna, jest niezwykle oddychająca i niezwykle wygodna. Jest cienka i jest w niej ciepło. A jakby było mi za ciepło, to mogę sobie zrobić tutaj pyk, pyk i paszki oddychają. Pełno kieszeni mają. Zobaczcie. Kieszenie tutaj, kieszeń tutaj, kieszeń w rękawku na jakiś karnet albo na coś, bo może na, na przykład na narty byście ją wzięli. W środku ma też kieszeń taką wewnętrzną. Posiada taki rozpinany kołnierz. Bardzo fajny kaptur. Naprawdę według mnie leży znakomicie. A właśnie, ona jeszcze posiada system Rocco, który pomaga śmigłowcom S A R znaleźć was, gdy coś się stanie w górach.
Widziałam.
Także mega fajna sprawa. Jeżeli chcielibyście taką kurtkę lub szereg innych rzeczy, to zapraszam na sklep RevolutionRace i w opisie będzie link do zniżki ode mnie dla was, więc wpisujcie. Mam też jeszcze jedną rzecz, o której wam teraz właśnie powiem. Kurtka nazywa się Cyclone Rescue Jacket, a mam na sobie jeszcze spodnie od nich i nazywają się Nordwand Pro. Słuchajcie, wyglądają naprawdę fajnie, pasują w góry, normalnie fajnie, komfortowo w nich, że to jest masakra. I też mają właśnie wywietrzniki tutaj. Proszę bardzo, jeszcze sobie otwarłem, bo my tu już trochę przeszliśmy i jest mi gorąco. Mają pełno kieszeni, tu mają tu kieszenie, yy, mają ściągacz na dole, tu mają takie specjalne przypinki, żeby nie wychodziło wszystko. Jest naprawdę super, super ciuchy, polecam. Naprawdę jeszcze raz w opisie znajdziecie yy, kod, na który możecie dostać zniżkę. Pico Ruivo trzy przecinek dziewięć kilometra, więc musimy trochę przyspieszyć, bo przez to nasze nagrywanie, drony, nie drony, bo jak ja rozłożę raz drona, to przecież mija z piętnaście minut na same rozkładanie, więc ciśniemy, ale powiem wam, że tutaj dookoła są normalnie chore, chore widoki. To jest przepiękne, to jest Hawaje! Chociaż nie byłem na Hawajach, ale ponoć tak jest. Sztos, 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 sztos.
You only gave me fake love. You only gave me fake love. In those times you call me baby. In those hours you said you loved me. In those times you call me baby. In those hours you said you Love.
Widzicie, jak te chmury się wylewają? To wygląda, jakby ktoś ćmika palił z tyłu. <laughs> Trzeba być przygotowanym na wszystko.
Przygotowane. A o co chodzi?
Lecimy.
Oto jaskinia, ciemność.
Ciemność widzę, widzę ciemność.
Wbijamy.
Wchodzimy do jaskini, która jest... Ojej, ojej, ojej.
O Jezus, Mikołaj się boję.
Ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę.
Mikołaj, czekaj.
Dawaj, idź za światłem. Podążaj za światłem.
Wow.
Przez to, że robię sobie światło przed oczami, to ja nie widzę, gdzie idę, jak pijany.
Wow.
Hello.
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 Uuu. Zdziwiłam się, że ona taka długa.
No, bardzo taka jaskinia.
Hello. A tam następna.
A tam czeka nas następna. O ja.
<laughs>
Mhm. <laughs>
Mikołaj biedny musi taszczyć mój plecak, bo ja już mam koniec.
Teraz wiecie, po co warto wziąć chłopa w trekking.
Już mi się słabo zrobiło. <laughs> Ale patrzcie, jeszcze tam. Tam, tam, tam. No i chyba tam już będzie koniec.
Oh my god, nie pokazuj mi tego.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Kocham te momenty, w których myślimy, że jesteśmy na szczycie, a okazuje się, że jeszcze kawałek przed nami. Uff, ale mały,
Reset, musi być.
mały resecik i lecimy dalej w trasę. Mamy jeszcze kawałeczek, tam pół kilometra chyba. Dobra, dajcie nam chwilę.
Jest szczyt.
Jesteśmy. A dostałem palnik dzisiaj, a ja pierdzielę. Nie wiem czemu, bo to nie jest jakaś wysoka góra czy coś, tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden metrów, ale dało mi tak w kość, tobie też nie?
No, tak, no.
Tyle przystanków robiliśmy, jest bardzo długa trasa i gdzieś na początku byliśmy podpaleni, robiliśmy pełno ujęć, przystanki na drony i tak dalej, ale potem y, weszliśmy na drugą stronę góry, gdzie już było y, tylko tak praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach słonecznie, przez co zmęczenie odczuwaliśmy dwa razy bardziej, ale sama trasa przepiękna, y, gdzieś przy półkach skalnych z pięknym widokiem, nie było momentu, w których nie byłoby pięknego widoku, nie?
Mhm, no.
No, z jednej i z drugiej strony y, widok zapierający dech w, w piersiach. Ciągle, zobaczcie, nad chmurami jesteśmy, cały czas nad chmurami. Te chmury przelewają się przez normalnie szczyty i to tak, no pięknie to wygląda, naprawdę pięknie.
To jest tak pięknie, że tak jak Mikołaj powiedział, myśmy się co chwilę na zdjęcia zatrzymywali, bo on mówi, tu jest ładnie, tu jest ładnie.
Tak, tak, tak. Ale no cudnie, cudnie, cudnie. Pierwszy raz w takich miejscach latałem dronem. No. <laughs>
Tu to zrobimy Mikołaj fotę raz.
Zobaczcie.
Ale mówię, trasy gdzieś przy półkach skalnych, yy, cały czas zielono praktycznie. Nie jest tak, że nagle, nagle ta zieleń, yy, nie? Taki punkt i nie ma tej zieleni. Cały czas jest zielono, cały czas jest tak fajnie, rajsko, tak... Tak jak powiedziała pani w biurze podróży stoi, jest y, taki Jurassic Park. <laughs> Z tego Achada D X X S S S zabierze nas taksówka już prosto do domu, gdzie odpoczniemy. Subik, like, komentarz, pytanie do Q and A, Instagram i pa pa.
Instagram. Buziaki dla was.
Juuu.
If you were the stars and if I was the sky, I'd be jealous just to see you fill another's lonely night. So I'm sending you a message through a broken satellite. I love you, I love you, I love you. Sundown to sunrise, sundown to sunrise.